Muzeum Archeologiczne i Etnograficzne w Łodzi, Plac Wolności 14, podcast. Co tam, panie, w magazynie? Dzisiaj czekamy na doktora habilitowanego Macieja Klusaka, który jest szefem Misji Ekonomicznej Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu w Maroku. Jednocześnie jest wybitnym podróżnikiem, członkiem elitarnego nowojorskiego Explorers Clubu oraz członkiem Paryskiego Towarzystwa Geografii. Wybitny podróżnik, wybitny kolekcjoner starych samochodów, przyjaciel, człowiek, z którym można naprawdę spędzić masę, masę czasu rozmawiając. Człowiek się nie znudzi i człowiek, który nie denerwuje innych. Jest dobry. Dzień dobry, Maćku.
Dzień dobry, Darku.
Maćku, powiedz mi, co takiego jest niesamowitego w tych zaćmieniach słońca? No bo przecież jakby się zastanowić, to nie jest nic takiego nietypowego. To wynika z praw logiki, z praw matematyki, astronomii, fizyki, że te dwa ciała, tak? Jedno gwiazda, <clears throat> drugie satelita, gdzieś tam koło siebie krążą i tak dalej. I jedno co jakiś czas zakłóca drugie, tak? Że gdzieś one się spotykają i można je zobaczyć w nietypowej konfiguracji, ale tak jakże naturalnej.
No jeszcze do tego jest Ziemia, czyli trzecie ciało.
No jeszcze do tego jest Ziemia, tak.
Tak, to jest zupełnie naturalna sprawa. Zaćmienia Słońca występują w rytmach, w okresach zwane sorosami, kiedy to Słońce, Księżyc i Ziemia ustawia się w taki sposób powtarzalny, że jest możliwość, że w pewnym momencie Księżyc staje między Ziemią a Słońcem. Tych zaćmień mamy w sumie dosyć dużo, bo między 2 a 5 w ciągu roku, czyli ponad 200 całkowitych zaćmień w czasie jednego wieku. I to jest zjawisko zupełnie normalne. Kwestia, która która nas przyciąga, to to, że to jest po prostu zjawisko magiczne, zjawisko piękne i ponieważ wiąże się z ciemnością, no to jest również zjawiskiem dla wielu ludzi strasznym. Nawet dzisiaj, no jak się cofniemy do przeszłości, no to tych historii, gdzie traktowano zaćmienie słońca jako coś na pograniczu końca świata, no mamy dosyć sporo.
No właśnie, bo pierwsze zaćmienie słońca takie zanotowane przez ludzkość, to jest prawie 4000 lat przed naszą erą. Są stelle irlandzkie, które właśnie...
Tak, to są petroglify z czwartego tysiąclecia przed naszą erą, gdzie już w jakiś taki sposób obrazkowy pokazywano ten problem czy kwestię zaćmienia.
No właśnie, ale potem też no, ludzie cały czas w jakiś sposób reagowali na to zaćmienie, tak? No bo w sumie na wschody i zachody słońca tak się nie reaguje, tak? Wstajemy, jest to dla nas zupełnie naturalne. Wstajemy ze wschodem słońca, idziemy spać z zachodem słońca, tak? Ale tutaj nagle okazuje się, że kiedy to słońce zachodziło, tak, za ten księżyc, rzucano oszczepami, uważano, że wychodzi jakiś potwór, chowano się do wody. Gdzieś tam w naszej ludzkiej duszy było coś takiego i chyba jest coś takiego, że przywiązujemy takie znaczenie mityczne do tego. Mityczne, mistyczne.
Znaczy, no, przede wszystkim dlatego, że zaćmienie słońca to nie jest coś, co nastaje każdego ranka lub każdego wieczoru, więc był czas, gdzie zaćmienie słońca było zaskoczeniem dla ludzi, dla wszystkich ludzi. Potem gdzieś tam w Mezopotamii, w Egipcie pojawili się astrolodzy, badacze, którzy byli w stanie przewidzieć i wtedy do celów własnych, czy często celów władcy mogli zapowiadać tego typu historie, czyli w centrum dnia robi się ciemno, dlatego że i używano też zaćmień słońca do straszenia ludu. Natomiast zawsze to było fascynujące. Oczywiście źródło nie do końca dla większości było znane, dlatego uważano, że słońce jest pożerane przez niedźwiedzia, jest pożerane czy nadgryzane przez wilki, przede wszystkim przez smoki czy wielką żabę. Dużo znajdziemy w literaturze, właściwie we wszystkich miejscach na świecie takich historii związanych z tym strachem, czy takich mitów związanych z zaćmieniem. Strzelano z łuku do słońca. Henryk I Pobożny, król Franków, miał umrzeć ze strachu po zaćmieniu dawno, dawno temu, bodajże w IX wieku, więc to oddziaływanie na ludzi było wyjątkowe.
Było wyjątkowe, no bo przecież nawet w naszej historii Władysław Jagiełło podczas jednej ze swoich wypraw na Litwę też cofnął tą wyprawę w 1415 roku, ponieważ zdarzyło się zaćmienie słońca. Ale ja mam takie pytanie.
W którym momencie ludzie zauważyli, że można kontrolować to zaćmienie słońca w taki sposób, że można je przewidzieć? I można kontrolować dzięki temu społeczeństwo, lud, historię. Mezopotamia?
Znaczy, wydaje się, że to mogła być Mezopotamia, natomiast takie fragmenty, których jest więcej, są związane ze starożytnym Egiptem. Homer gdzieś odnosił się do zaćmień słońca, to było zaćmienie chyba z 1128 czy 32 roku przed naszą erą, więc to był już ten moment, gdzie pojawiły się narzędzia do przewidywania i ewentualnie oddziaływania na lud. Właśnie w taki sposób jak wywieranie wpływu, zapowiedź jakiegoś, nie wiem, gniewu bogów i myślę, że no, patrząc na osi czasu, no to są lata 3000 lat przed naszą.
Czyli, że ktoś coś wiedział więcej, tak?
Tak.
I można powiedzieć, że co? Gdy rozum śpi, budzą się demony?
Tak, dokładnie o to chodziło, no bo dzisiaj jesteśmy w epoce, gdzie to jest zjawisko, nie chcę powiedzieć turystyczne, ale traktujemy to w takich kategoriach jako zaćmienie słońca jest obiektem ciągle badań naukowych. Natomiast te przesądy nie uciekły. Ja w 2006 roku, jak byłem na moim pierwszym zaćmieniu w Ganie, pamiętam, jak słuchałem audycji radiowej już po zaćmieniu i ktoś wykrzykiwał w tym radiu, że widział anioła. Więc ludzie, zwłaszcza w takim kraju jak Gana, gdzie wcześniej zaćmienie było no nie za życia tych ludzi, którzy wtedy je oglądali w 2006 roku, no nie dowierzali ciągle, że to jest po prostu zwykły fenomen taki atmosferyczny.
No właśnie, bo dlaczego się tu pojawiłeś? Pojawiłeś się dlatego, że jesteś poszukiwaczem zaćmień słońca, na paru byłeś. Gdzie było pierwsze?
Znaczy pierwsze było właśnie w Ganie, to było tak zwane zaćmienie słońca gwarantowane, bo akurat jest to pora sucha i w Ganie można się jedynie spodziewać czystego nieba. To za każdym razem jest pewna loteria. Wyjazd na zaćmienia jest związany z ryzykiem często bardzo dużym, że po prostu nie będzie go widać, czyli że przeżyjemy to zaciemnienie, bo zrobi się powiedzmy noc na te 2 czy 3 minuty, natomiast nie będziemy widzieć całego fenomenu na niebie. No ale im więcej udawało mi się tych zaćmień zobaczyć, widziałem ich 9 i no statystyki mam znakomite, bo 8 mi się udało zobaczyć na 9, więc to prawdopodobieństwo niemal 90%, no to zachęca mnie do kolejnych.
I jest to takie zjawisko, którego no nie da się nawet dzisiaj opisać w tym podcaście, czyli jakby tą esencję wyciągnąć. Nie da się tego opisać słowami, więc trzeba je zobaczyć. Stąd ta cała zabawa w powracanie, w wyszukiwanie tych zaćmień na całym świecie. No bo niestety no nie jest tak, że nad polskim niebem one się często pojawiają, czy się w najbliższym czasie pojawią.
No natura zawsze była trochę przeciwko nam, tak naprawdę, ale opowiedz, bo mówiłeś mi, jak rozmawialiśmy wcześniej, że tak naprawdę na to zaćmienie się poluje. Jak byłeś synem w Dallas, polowaliście, gdzieś tam pojechaliście w inne miejsce, żeby zobaczyć lepiej to zaćmienie niż inni.
Tak. To znaczy to trzeba brać pod uwagę. Oczywiście jest to cały przemysł zaćmień, więc informacje meteorologiczne na temat, czy statystyczne na temat chmur, na temat pogody, na temat deszczu są gromadzone przez lata, zresztą łatwo dostępne. Jeżeli to zaćmienie no nie jest zaćmieniem punktowym, czyli nie przechodzi na przykład, nie wiem, przez Wyspę Owcze czy przez Rapa Nui, przez Wyspę Wielkanocną, a przechodzi przez całym pasem kilka tysięcy kilometrów przez Stany Zjednoczone, to lepiej wybrać miejsce, gdzie to zaćmienie ma większe szanse na przebicie się przez chmury. I w tym sensie mówimy o polowaniu. W ubiegłym roku byłem w kwietniu na zaćmieniu na Timorze Wschodnim i zdecydowałem się na udział w konkretnym miejscu na południowo-wschodniej części wyspy, gdzie te rokowania były takie 50 na 50, gdzie wieczorem padał jeszcze deszcz. I jedna z ekip zdecydowała się na przejazd, taka zorganizowana, na przejazd około, nie wiem, kilkudziesięciu kilometrów dalej, żeby jakby odejść od tej części wschodniej, znaleźć się na północno-wschodnim cyplu wyspy, bo mieli sygnały, że to słońce będzie lepiej widoczne, więc w ostatnim momencie się ewakuowali. No ja miałem szczęście i prawdopodobnie oni też, bo cała wyspa była po prostu bezchmurna.
No właśnie, i tutaj przeszliśmy od tych początków, tak, od tego mitycznego lęku przed zaćmieniami słońca, aż po dzień dzisiejszy, gdzie stało się to rzeczywiście w jakiś sposób przemysłem rozrywkowym.
Tak, no ja byłem dwa razy w Stanach Zjednoczonych na zaćmieniu w 2017 roku i w tym roku, 2024. I ponieważ no, Stany Zjednoczone mają to szczęście, że ścieżka zaćmienia przechodzi praktycznie przez całe państwo, Miliony ludzi przemieszczają się, żeby to zobaczyć. Bardzo dużo ludzi, tak jak ja, przylatuje do Stanów, dlatego że łatwy dostęp, łatwe są drogi, wynajęcie samochodu. No i to powoduje, że tworzy się cały przemysł, no nie tylko tych okularów, przez które się ogląda zaćmienie za $10, czyli <laughs> stosunkowo drogo, po właśnie wycieczki, po przejażdżki balonami na wypadek tego, że będą chmury i trzeba jakby wyjść poza warstwę chmur. Organizowane są przy takich również sytuacjach wypłynięcia statkiem. To zaćmienie, o którym mówię z kwietnia, ono było również obserwowane w Meksyku i osoba, którą poznałem rok wcześniej w Timorze, Malezyjczyk, nie wybrał Stanów Zjednoczonych, ale wybrał statek u wybrzeży Meksyku, dlatego że tam gwarantowano po prostu brak chmur. Gdzieś czytałem, że w Stanach Zjednoczonych to chyba w roku 2017 spowolnienie gospodarki wynikające z tego, że nagle wszyscy zaczęli oglądać <laughs> zaćmienie, w ogóle się przygotowywali, czy brali urlopy, te straty dla gospodarki wyniosły 700 milionów dolarów. Natomiast z pewnością one były zastąpione no, dużymi pieniędzmi, gdzie ten przemysł zaćmieniowy mógł sobie odbić. Drogie hotele, drogie wycieczki.
Czyli w sumie lepsze niż kino, bo takie namacalne.
W sensie zysku netto? Czy...
<laughs> W sensie takim, że rzeczywiście widzisz coś na niebie, wiesz, nie na ekranie.
Znaczy, to jest właśnie to, o czym mówiłem chwilę temu. Tego się nie da opisać i to rzeczywiście trzeba zobaczyć. I to jest w kategoriach spektaklu coś niesamowitego, bo no to jest takie kino 4D czy 5D, czyli mamy obniżenie temperatury. Jeżeli jesteśmy w miejscu, tak jak pamiętam to bardzo dobrze, to było najbardziej wyraziste na Wyspie Wielkanocnej, gdzie temperatura wynosi około 20 stopni i spada do nie wiem, 14 i trzeba założyć jakiś tam długi rękaw. Ten brak cienia, człowiek się obraca i cienia nie widzi, nie ma dźwięku zwierząt. To są te dodatkowe takie efekty. No i potem jak jest drugi kontakt, czyli tworzy się tak zwany diamentowy pierścień, czyli mamy ten błysk, który jakby zamyka tą część jasną i tworzy to czarne słońce, no to jest spektakl w takim najlepszym wydaniu najlepszego kina świata. Tak samo jak obserwacja, jeżeli się jest na wolnym terenie nadchodzącego zaćmienia, bo ten pas czarny tego zaćmienia, on się porusza z prędkością, nie wiem, od 1500 chyba do 6000 km na godzinę, czyli możemy, to bardzo fajnie było, obserwowałem na Wyspie Wielkanocnej, jak z nad oceanu przyszedł po prostu taki czarny wieczór, czy taka czarna noc, jak przy pełni księżyca, i potem to wszystko za plecami gdzieś tam po 4 minutach zniknęło i odeszło. Także w kategoriach spektaklu, no to jest właśnie to chyba dlaczego się lata.
Czyli takie, można powiedzieć, uczucie wzniosłości.
No też takiego, tak, wzniosłości i wzruszenia, bo no raz miałem łzy w oczach, jak w 15 roku na Wyspach Owczych udało mi się zobaczyć zaćmienie, gdzie te wszystkie poprzednie dni był jeden wielki deszcz. Poranek w Tornchau, czyli w stolicy Wysp Owczych, był pełen deszczu. I mając taki mały, stary samochód, bo taki się tylko udało wynająć, pojechałem gdzieś tam za lotnisko i to było jedno z dwóch miejsc na wyspie, gdzie to niebo się otworzyło i można było obserwować zaćmienie, więc prawdopodobnie zaćmienie na Wyspach Owczych oglądało może 200-300 osób, a cała reszta, wszystkie te kamery, które były w stolicy, wszystkie media światowe po prostu miały czarną, czarną chmurę. I wtedy się człowiek tak prawdziwie wzrusza, no bo to jest taka wygrana w totolotka.
Maćku, słońce jest życiodajną gwiazdą. Co do tego nie mamy żadnej wątpliwości, ale nie tylko księżyc jest w stanie ją zaćmić, tylko inne rzeczy, czasami bardzo romantyczne i pewną romantyczną historię chyba możesz opowiedzieć.
No w kategoriach zjawisk takich nadprzyrodzonych to oczywiście wygrywa zaćmienie, przynajmniej w moim odczuciu. Natomiast jeżeli chodzi o takie zjawiska związane z fauną, to jest coś takiego, co też pośrednio nawiązuje do Słońca, co miałem okazję oglądać ponad 20 lat temu na zachód od Mexico City w stanie Michoacán. To jest sanktuarium Mariposa monarcha. Mariposa to jest motyl, taki pomarańczowy, który jest nam znany, co najmniej dobrze z literatury. Jest takie miejsce na świecie, właśnie w tych lasach w stanie Michoacán, który jest położony dosyć wysoko, bo to jest mniej więcej 2000 metrów nad poziomem morza, gdzie z Kanady i z północnej Stanów Zjednoczonych rok w rok przylatuje 100-150 milionów motyli po to, żeby doprowadzić do obumarcia i urodzenia się kolejnej ekipy, tak, która będzie wracać do tej Ameryki.
Krąg życia po prostu.
Ostatnio doczytałem, że tak naprawdę na tym etapie jest 5 takich pokoleń i tylko jedno żyje ileś miesięcy, natomiast reszta to są takie dwu-, trzytygodniówki, więc te motyle naprawdę bardzo krótko żyją i gdzieś w tych małych łebkach mają zakonotowane, że to jest to jedyne miejsce, bo tak naprawdę to jest mniej więcej 1,5 hektara terenu w lesie, który nie jest atakowany przez żadne zwierzęta dzikie i te motyle sobie odpoczywają na drzewach. I właśnie udało mi się przeżyć taki moment, ponieważ no jest tam dosyć chłodno, to jest paręnaście stopni Celsjusza, zachmurzenie i one wyczekują na słońce i w momencie jak to słońce wyjdzie, jest taki olbrzymi szum tych motyli, no bo to jest powiedzmy kilkadziesiąt milionów takich skrzydeł i one zaczynają się unosić, nie tylko machają tymi skrzydłami, ale po prostu się wznoszą i jakby to słońce też zacieniają. To słońce znowu znika pod tymi milionami motyli. I tak ze wszystkich podróży, które gdzieś tam udało mi się zrealizować, to mi w głowie najbardziej zostało.
A ty chyba tam byłeś sam, bo się spóźniłeś chyba na to i z tego, co opowiadałeś, że to miało być trochę wcześniej. <laughs>
Znaczy nie, byłem na wycieczkę, byłem z żoną na wycieczce i
No, okej.
to, co było niesamowite, to było to, że piramidy to są setki, tysiące turystów, natomiast na wyjazd do Michoacán, wyjazd, no, który zabiera prawie jeden dzień, byliśmy tylko razem, więc nikt jakby w ogóle tego tematu jeszcze nie znał. On jest w tej chwili może bardziej znany, ale bardzo mało ludzi tam dociera mimo wszystko.
Czyli wiedziałeś po prostu, gdzie pojechać i kiedy.
Tak, ja doczytałem, to jeszcze było w czasach, gdzie nie było takiego internetu powszechnego, ale w jakiejś, chyba nawet polskiej prasie udało mi się takie coś znaleźć i dlatego tam poleciałem i nie żałuję do dzisiaj.
Brawo. Dziękuję.
Dokładnie tak.
Dziękuję, Maćku. Do zobaczenia na jakim zaćmieniu słońca.
Dziękuję. Następna 26. Zapraszam w Hiszpanii.
Będziemy. Okay. Muzeum Archeologiczne i Etnograficzne. Tak jest. Dziękuję. Zapraszam.